Nauka jest nieodłączną częścią istnienia. W końcu, jak to się mówi, człowiek uczy się całe życie. Rzecz w tym, że składa się na nią odkrywanie i zapamiętywanie tylko kolejnych informacji, pojedynczych punktów. Człowiek uczy się co, kto, gdzie, kiedy. Dlaczego nie pytamy po co, jak, dlaczego? Świat jest bardziej złożony niż nam się wydaje. Prawdziwa wiedza polega na zrozumieniu i przeanalizowaniu wielu elementów, czynników, które na siebie wpływają. Są ludzie, którzy podążają za obdarzoną ich ciekawością i odkrywają występujące między licznymi punktami połączenia i zależności. Ich praca opiera się na doświadczeniach, bo najważniejsze nie jest to, by pojąć istnienie, ale żeby go doświadczyć na własnej skórze, własnymi zmysłami, zobaczyć, usłyszeć i poczuć. Czy nie taka jest natura człowieka? Człowiek wciąż idzie do przodu, ale nie wystarczy, że będzie szukał odpowiedzi. Musi stawiać więcej pytań. Nadajemy sens światu, który nas otacza, ale nikt nie powiedział, że z nieskończonej ilości puzli możemy stworzyć tylko jeden obraz. A co gdyby skonfrontować ten świat z innymi przekonaniami, odmiennymi sposobami rozwiązywania problemów? Co jeśli zaczniemy tworzyć nowy schemat? Co się stanie, gdy wejdziesz na nieznane tory? Dlaczego by nie sprawdzić? To ogromna odwaga poddać w zwątpienie własne racje i poddać się eksperymentom. Oczywiście nie wszystko udaje się za pierwszym razem. Człowiek popełnia w życiu błędy, ale zawsze ma drugą szansę. I to w życiu jest najwspanialsze. Nieustanne próbowanie stwarzania czegoś nowego. Jeżeli się nie poddajesz, to z każdą próbą jesteś bliżej sukcesu. Wytrwałość pozwala próbować nawet w nieskończoność. Próbujesz, popełniasz błąd, więc próbujesz jeszcze raz. Z każdą porażką jesteś bliżej idealnego wzorca. Jak działa mózg dziecka? To ono zadaje najwięcej pytań i to ono wierzy własnej intuicji. To ono poddaje zwątpieniu wcześniej uzyskane odpowiedzi, a jego dociekliwość nie zna granic. Dzieci nie ograniczają liczby prób, nie stosują zasady do trzech razy sztuka. Nigdy się nie poddają. Tak wielka motywacja do ciągłego działania mogłaby być tylko marzeniem. Ale czy na pewno? Sam poeksperymentuj. Zobacz, co się stanie. Spróbuj. Zawsze możesz zacząć jeszcze raz.